Siema. Dzisiaj będziemy robić sobie różne takie gry w przeglądarce, więc zaczniemy od y, Happy Moda, więc wpisujemy H A P P I od tutaj tak macie. Nie, to nie jest wirus, nic wam to nie przyniesie na telefon, więc i klikamy download i pobierz. I nam się już to pobiera. Już mamy naładowane do pełni. I wchodzimy sobie w pliki. Wchodzimy sobie tutaj. Pobrane Happy Mod i klikamy storage, storage yy, i tutaj nam wyskoczy zainstaluj. Ja niestety nie mogę, bo coś mi się stało. I tam macie takie wszystkie gry do zainstalowania bez logowania, podana, podania swoich danych. Teraz zrobimy sobie Nulls Brawl. Wpisujemy sobie Nulls Brawl. Nulls Brawl i apk. I tak wchodzimy do was yy, Nulls Brawl. Tutaj są wszystkie egzemplarze takie. To nas nie obchodzi. I klikamy sobie Download for Android app, click. Klikamy click here. Yy, yy, to klikamy pobierz. I tak jak tam z Happy Modem wchodzimy do yy, przeglądarki. O właśnie tutaj. I tu mamy w pobranych też. Ja nie mam, bo e, nie, nie mogę zainstalować. Wam też nie polecam, ale jak ktoś chce, to. I teraz zrobimy P G Sharpa na Pokemony.
Wpisujemy pgsharp. Mm. W przeglądarce mamy pgsharp, klikamy w pierwszy link i download i klikamy w to. Nam się już ładuje i klikamy pobierz. Ja to już mam pobrane, więc sobie już przejdziemy do tego. Ja niestety nie mogę pobierać sobie z przeglądarek, ale tu mam pgsharp. Tu mam. I nie mogę niestety. Klikamy storage i mamy zainstaluj, tak jak z dwoma ostatnimi apkami. No i to by było na koniec. Możecie zostawić łapkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem. Bardzo mi by było miło i elo.